I zapraszam koziorożce. Zobaczmy, jaka energia Wam się tu będzie chciała pokazać na listopad. Zapraszam Was oczywiście do intro i do aktywności, jak zawsze. Koziorożce. Listopad dla koziorożca. Jaki może być dla koziorożca listopad? Wy jacy możecie być w listopadzie, a więc w jakiej aurze? Co jest wyzwaniem? Co jest na plus? Dobra, ja już zapytałam w myślach, więc muszę to wyjąć. I co jest na minus? Ale co jest wyzwaniem na ten miesiąc dla nas? No i co jest radą? Koziorożec ma, słuchajcie, w tle wieżą. Zobaczmy listopad, co się chce Wam pokazać. No, emperor. A wy? A wy jesteście w szóstce denarów. Co jest waszym wyzwaniem? No właśnie. Co jest na plus i co jest na minus? Miesiąc skłania cię, czy będzie cię skłaniał do tego, żeby właśnie o czymś zadecydować albo żeby przejąć kontrolę nad czymś, no wiesz, pociągnąć za sznurki. Takie hasła tutaj mi się pokazują, które gdzieś nawet jeszcze nie wiążę z tą tutaj już pokazaną, tak jak mówię, wieżą. Coś jakby samo się zweryfikuje, tak, w międzyczasie. Pamiętajcie, że jest to czytanie w ogóle ogólne, tak, że tutaj nie ma przypisanego tego czytania do kogokolwiek. Może to być po prostu gdzieś wariant waszej rzeczywistości, który mówi, no, że ta wieża wprowadzić będzie jakieś, miała zmiany. I na tej wieży się kończy scenariusz, więc być może tutaj też chodzi o to, że to się pozytywnie właśnie okaże i uda i pójdzie to jeszcze w bardziej zamaszystą stronę. Ale niewątpliwie też karty pokazują troszeczkę takiej walki wewnętrznej, czy nawet walki no, z rzeczywistością, bo miesiąc pokazuje się dla Was w tymże cesarzu, a więc cesarz mówi na pewno o tym, że kontrola, że autorytet, że gdzieś tutaj jakaś taka no właśnie umiejętność wdrażania rzeczy w życie poprzez to, że się bierzemy i że stajemy twardo, stoimy na tych dwóch nogach. No i może być to taki miesiąc, który będzie chciał Wam po prostu konkrety przedstawiać, tak? Konkrety, także być może jakieś fakty, które trzeba będzie uwzględnić, w tym ograniczenia i możliwości. Wy się pokazujecie w karcie szóstki pentakli, a więc no takiego gdzieś tutaj Wyjścia naprzeciw możliwości zysku, bycia w przepływie także pieniądza, bycia w jakiejś takiej energii dążenia do tego, że współdziałam, współtworzę, daję, otrzymuję, jakaś rekompensata, chęć wynagrodzenia. Może na coś czekacie, a być może jest tutaj też pokazana jakaś działalność dla niektórych pro bono, w której to gdzieś się czujecie, że coś robicie, że jesteście gdzieś dla kogoś wsparciem, że jesteście dla kogoś też takim gdzieś może też kompasem. W wyzwaniu tego miesiąca macie siódemkę buław. Siódemkę buław, która jest obroną własnych przekonań, oczywiście tych uczciwych. I mnie się tutaj w ogóle taka energia, słuchajcie, pokazuje, śpiesz się pomału, drogi koziorożcu, w tym miesiącu z pewnością, bo ten pośpiech, czy też ten kierunek, cel być może wiadomości, informacji, komunikacja, ona jest tutaj w minusie, a więc w tym miesiącu, listopadzie, no może gdzieś ta komunikacja nie być taka super płynna, może być troszeczkę bardziej taka wymagająca od Ciebie właśnie nie tyle siłowości, co jakiegoś takiego być może również no, dobrego sposobu na tę komunikację. Umiejętności przebicia się ze słowem, umiejętności przebicia się na przykład z jakąś wiadomością, czy usłyszenia, dosłyszenia czegoś, bycia na czas, na bieżąco z pewnymi informacjami. To może być gdzieś tutaj na przykład w tym minusie. W plusie macie piątkę mieczy, która mówi wyraźnie o tym, żeby, no właśnie, nie działać w pojedynkę, nie być zbyt może uparcie, czy też tak zawzięcie dumnym, albo gdzieś takim, no grającym też strategicznie może nie tak, z korzyścią tylko i wyłącznie może dla siebie. To jest pokazana współpraca Tobie proponowana w odwrotności jakby tej energii, a więc to, żebyś się otworzył na to, co jest nie takie egoistyczne, czy nie takie tylko i wyłącznie skoncentrowane na Tobie, czy na tym, co jest pewnego rodzaju zyskiem. A więc tutaj większa otwartość, większa delikatność może też tego, co myślisz, jak sądzisz, w jaki sposób, jak postępujesz, tak? Jest Tobie tutaj radzona. Dla mnie również w tym plusie tutaj tej piątki bardzo fajna energia pokazuje się, że Ty nie będziesz miał problemów z tym, żeby ocenić, co jest Twoją wartością, czy co jest dla Ciebie istotne lub ugrać, żebyś mógł. Jeżeli ugrać będziesz mógł i jeżeli będzie Ci dane, to na czym Ci zależy, bez szkody dla siebie czy innych. To jest też taki dla mnie plus. A więc tu w tym plusie jest pokazane nie tylko jakby kierunek tego, jak powinieneś, ale również co zyskać możesz. I zyskać możesz to, że dostaniesz tę swoją siłę, czy dostaniesz tę swoją rację, ale ważne jest również, żeby w tym wyzwaniu nie kierować się tylko i wyłącznie, no właśnie tym, co jest trochę gdzieś graniem tylko i wyłącznie z korzyścią dla siebie, bo w przekornie, powiem tak, dużej, głębokiej i szerokiej interpretacji ta karta również może oznaczać, że na plusie będzie to, że za wszelką cenę uda Ci się coś, tak? A więc trochę po tak jakby no, do celu, patrząc na to w taki bardzo radykalny i ten taki lustrzanie inny sposób. A interpretacja jest dowolna, pamiętajcie, bo i Was jest tu wielu i Wasze historie są różne, więc należałoby to doprecyzować jeszcze bardziej, ale to nie jest ten kierunek tego czytania. W ogólnym obrazie są różne warianty, każdy z Was sercem i duszą ocenia to, co jemu najbliższe i to, co też jaki impuls może wybrać. Tak czy siak, gdy ugrasz to, że za wszelką cenę, to też Ci będzie dane. W minusie masz wówczas to, że ten kierunek, ten cel właśnie, do którego dążysz, może nie być zgodny do końca z tym, o co walczyłeś lub co naprawdę w Tobie gdzieś tam głęboko pod spodem drzemie. Zatem ważne, żeby mieć ukierunkowany kierunek, cel, żeby wiedzieć, jak i o czym mówisz lub w jaki sposób, jak przekazujesz informacje, żeby one błędnie też nie trafiały do tych, na których efekcie tej wzajemności, w której i Ty się tu pokazujesz, Tobie zależy. Zatem ważne jest, jaką precyzję może w tym miesiącu dobierzesz do tego, jak bardzo skrupulatnie też się poświęcisz, czy się poświęcić musisz i czy zrobisz to z serca, czy zrobisz to serdecznie, chcąc być może dać trochę więcej z siebie, aniżeli mógłbyś lub aniżeli powinieneś. Bo miesiąc jest bardzo odpowiedzialny i bardzo ustrukturyzowany, trzymający w ryzach, mówiąc wprost, a więc gdzieś tutaj pozycja autorytetu i siły może dominować. Czy od innych, czy od Ciebie, zależy to od tego, w jaki sposób, w jakich gdzieś tutaj scenariuszach się obracasz, ale Ty będziesz też szukał tej równowagi. Pokazane jest, że będziesz chciał dążyć do tego, żeby to było uczciwe, żeby to nie było w żaden sposób siłowe, czy konieczne z poziomu obrony właśnie i utrzymywania czegoś. Ale tu wyzwaniem dla Ciebie jest właśnie ta pozycja. Jest dla Ciebie to, co jest pewnego rodzaju, no, siłą rzeczy, postawieniem pewnych granic, a więc być może inni będą, czy też ten czas będzie chciał trochę nadużywać Twoich kierunków do tego, żeby, no właśnie, żeby trochę Cię zawrócić w drugą stronę. I to też może być tego typu scenariusz. W plusie, tak jak powiedziałam, masz umiejętność wygrania tego, co jest być może dla Ciebie także niełatwe albo i kosztowne, ale to też jest Twoja asertywność Ważna względem Twoich osobistych celów, priorytetów, umiejętności ich trzymania się ich, tak? A więc tu duża doza uczciwości jest u Ciebie w tym miesiącu, drogi koziorożcu. Każdy z Was ma coś, przynajmniej na tych trzech znakach, na których już zdążyłam się rozpoznać, czytając, robiąc ten rozczyt, to akurat w tym rozkładzie listopadowym, który prowadzi do podróży, bo są tutaj też te akcenty. Ja zawsze mówię, ta scenografia u mnie nie jest przypadkowa, ona czemuś służy, nie wiadomo czemu, później się okazuje, dowiaduje i tak dalej. U Was pokazuje się podróż do siebie, trochę ta skorpionia i u poprzednich znaków pokazywały się też niuanse takie ważne być może charakterologicznie cechy, które może ten miesiąc będzie chciał obnażać albo trochę gdzieś tam wyciągać na, no właśnie, do tego, żeby zobaczyć, jak sobie radzicie z przemianą, albo czy już się przemieniliście, albo to będzie podstawą tej przemiany. U Was też w tej przemianie, czy też przejściu w portalu kolejnym, pokazuje się dla Was ewidentnie jakaś taka kwestia osobistej uczciwości wobec własnych priorytetów, własnych zasad. Pomimo że tutaj trochę mało jest jakby dla Was widocznych tych akcentów, które mogą o tym świadczyć, ale ja tutaj widzę jeszcze coś, co jest pod spodem. I wyraźnie pokazuje się dążenie do tego, co jest zrównoważone z koniecznością albo i nie właśnie wygrania. I czy ta wygrana, jaką ona cenę musi mieć, czy musi być w ogóle w kategorii wygrania i czy musi być coś w kategorii tak naprawdę kontroli. Tutaj ważne jest w tym miesiącu, żeby, tak jak mówię, pewnych rzeczy nie cisnąć na siłę w kwestii bycia pospiesznym, bo to jest też pośpiech, to jest też bardzo szybka reakcja, więc może też nie reaguj zbyt szybko, zbyt pochopnie, może też pohamuj pewne tendencje, jeżeli one wydają Ci się no, nieadekwatne do Twojego tempa. Co jest radą? Zobaczmy jeszcze. No, zobaczcie, siódemka pentakli. Więc tym bardziej, no, postaw na cierpliwość, na spokój ducha. Nie daj się ponieść presji, gdzieś tutaj mówi do Ciebie ten miesiąc. Stawiaj granice, ale nie ciśnij, czy też nie ciągnij na siłę rzeczy, z którymi może Ty sam jeszcze nie jesteś do końca rozpoznany. Tak mi się tutaj pokazuje, drogie koziorożce, a więc gdzieś tutaj Wasza cierpliwość będzie wynagrodzona, uda się Wam wiele, jeżeli wykażecie się właśnie nią, ale też w tej cierpliwości kryje się dla mnie chęć bycia wsłuchanym, albo inaczej zgodnym i niezmiennym, jeżeli chodzi o priorytet. To są też gdzieś te cele, czy też te kierunki, albo i te zasady, czy też to dążenie, które się pokazało gdzieś tutaj w tle. A więc może tutaj się gdzieś kreuje taka kwestia, tak jak mówię, podejmowanych się celów i działań. Jaka karta jeszcze? Zobaczmy, z tych kart proroczych chcę Wam się pokazać, drogie koziorożce.
Co dla koziorożca na listopad? Taka Wam się pokazała. Małżeństwo. Nie twórz więzi miłości. Czyli może nie, no zaraz zobaczymy, nie przywiązuj, tak, do siebie, czy też no właśnie nie wiąż na siłę czegoś. Wam się pokazało w karcie hasło lecz niech będą przestrzenie w waszej wspólnocie i niech wiatry niebios tańczą między wami. Kochajcie się wzajemnie, lecz nie twórzcie więzów miłości. Niech raczej będzie to wzburzone morze między brzegami waszych dusz. No piękne. Dla tych, którzy no, patrzą na to tylko jednokierunkowo, ja powiem, te małżeństwa to nie tylko małżeństwa, pamiętajcie, z paktu, <laughs> wiecie, tych dwóch ciał, ale to także, pamiętajcie, te właśnie wszystkie umowy, ustalenia, kwestie powierzonych sobie nawet obietnic, tego, w jaki sposób my traktujemy innych lub traktujemy inną sprawę. A więc to jest takie tutaj przestrzenne bardzo. No tak jak powiedziałam wcześniej, nic na siłę, czy też daj temu swobodę i bądź przed sobą samym, drogi koziorożcu, uczciwy z tym, czy to jest twoje, czy czujesz, że to jest to, pomimo też może pewnych ograniczeń. Bo tutaj się gdzieś taka pokazuje energia, że no właśnie, czy to jest aby na pewno moje, czy to jest i czy to jest ten moment też, żeby coś egzekwować lub w coś brnąć, albo w ogóle czy ten czas, który każe mi, czy narzuca pewne ustanowienie pewnych zasad, też jest, czy ja jestem też na to już dzisiaj z tym gdzieś pogodzony, czy ja muszę i czy ja muszę się bronić, czy ja nie mogę po prostu gdzieś uczciwie zarządzać tym czy owym w odpowiednim sobie cierpliwym tempie. Takie tu się energie pokazują. Dajcie sobie i innym czas, dajcie też tę przestrzeń bez uwiązań, słuchajcie, bez uwiązań gdzieś tutaj jest pokazane, a więc przepływ, wolna myśl, wolna otwartość umysłu na to, co także jest bardziej, aniżeli mniej. Może ta wieża gdzieś też jest takim przesłaniem, że właśnie nie ma się co trzymać kurczowo, zbicie takich, wiecie, konstruktów. Tylko właśnie może trzeba trochę bardziej swobodnie pewne rzeczy potraktować. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, zapraszam wodniki.